Krzysztof Bosak, urodzony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Zielonej Górze, kandydat na urząd prezydenta z ramienia Konfederacji. Krzysztof Bosak, poseł na Sejm R P piątej i dziewiątej kadencji. Jest jednym z liderów Konfederacji oraz wiceprezesem Ruchu Narodowego. Przez pięć lat działał w zarządzie Stowarzyszenia Marsz Niepodległości. Działalność polityczną rozpoczął jako siedemnastolatek w Związku Harcerstwa Polskiego. W wieku siedemnastu lat wstąpił do Młodzieży Wszechpolskiej, której później został prezesem. Pracował jako pomocnik w Parlamencie Europejskim, był wiceprezesem Zespołu Ekspertów Analiz Fundacji Republikańskiej. Będąc w niej przygotował pierwszą w Polsce mapę wydatków publicznych. Jeśli chodzi o wykształcenie Krzysztofa Bosaka, skończył on pierwsze liceum ogólnokształcące w Zielonej Górze. Studiował on architekturę na Politechnice Wrocławskiej oraz ekonomię w Głównej Szkole Handlowej w Warszawie. Krzysztof Bosak był najmłodszym posłem piątej kadencji. Startował z ramienia Ligi Polskich Rodzin. Miał długą przerwę przez to, że L P R się rozpadł. Jak sam kandydat mówi, nie chciał się przenosić do Platformy lub do PiSu, więc postanowił poświęcić się bardziej działalności społecznej. Program Krzysztofa Bosaka składa się w dużej części z tez konstytucyjnych. Nosi nazwę Nowy Porządek. W programie znajduje się aż dwadzieścia siedem tez. Postaram wymienić się te, które mogłyby najbardziej wpłynąć na ciągłość i funkcjonowanie państwa. Pozostanę tutaj bezstronny i nie będę oceniać żadnego podpunktu z programu danego kandydata. Zacznę od pierwszej, jednej z ważniejszych tez. Jedna długa kadencja prezydenta. Kadencja prezydenta zostałaby wydłużona do siedmiu lat bez możliwości reelekcji. Zdaniem Krzysztofa Bosaka prezydent będzie mógł skoncentrować się na pełnieniu swojej funkcji, nie zaś na politycznych grach nakierowanych na uzyskanie reelekcji. Prezydent po złożeniu urzędu powinien zostać na kolejne siedem lat marszałkiem Senatu, następnie zaś dożywotnim senatorem. Pozwoli to byłym głowom państwa na odnalezienie stałego miejsca w życiu publicznym i politycznym narodu, a Senatowi na korzystanie z ich wiedzy i doświadczenia. Sejm nie mógłby głosować nad wotum nieufności wobec poszczególnych ministrów, a jedynie wobec całego rządu. W celu zabezpieczenia stabilności ewentualnego rządu mniejszościowego, premier powinien zostać także wyposażony w możliwość zgłoszenia weta wobec ustaw parlamentu. Myślę, że Krzysztofowi Bosakowi chodzi o uniknięcie sytuacji Mariusza Kamińskiego sprzed kilku lat. Trzecie, prymat konstytucji jako najważniejszego prawa należy wzmocnić wyraźnym stwierdzeniem o nadrzędności konstytucji względem wszystkich innych aktów prawnych, w tym umów międzynarodowych. Do konstytucji powinno być wpisane wyraźne postanowienie o posiadaniu przez Polskę własnej waluty. Należy wprowadzić także zasadę, że polskich sądów nie obowiązuje wykładnia prawa.
Konstytucyjną definicję małżeństwa należy doprecyzować. Oprócz wskazania, że małżeństwo mogą zawrzeć tylko kobieta i mężczyzna, potrzebne jest jasne wskazanie, jakie są podstawowe cele małżeństwa. Polska konstytucja powinna w sposób jednoznaczny chronić życie tych najbardziej bezbronnych, czyli dzieci. W przypadku zagrożenia zdrowia i życia każdy Polak powinien mieć prawo do obrony koniecznej, nawet gdy obrona ta przekroczy zasadę proporcjonalności. Należy przekazać prezydentowi R P wyłączną kompetencję do powoływania członków Krajowej Rady Sądownictwa, Trybunału Konstytucyjnego i Sądu Najwyższego. Jedynie pierwszy skład członkowski pod rządami nowej konstytucji powinien zostać powołany przez Sejm większością konstytucyjną. W celu uniknięcia obsadzenia tych instytucji w całości przez lojalistów jednego prezydenta. Według Krzysztofa Bosaka należy również przywrócić dwie instytucje: sędziego śledczego kontrolującego postępowanie prokuratorskie, a także sędziów przysięgłych, aby poważne sprawy, na przykład o zbrodnie, były rozpoznawane z udziałem ław przysięgłych. W innych sprawach powinni orzekać prawdziwi, niezależni ławnicy, a w sprawach drobnych sędziowie pokoju. Krzysztof Bosak w swoim programie mówi również o tym, żeby przywrócić w Polsce wolność gospodarczą. Dziewiąte. Instytucje kontrolne w rękach opozycji, czyli żeby nie było takiej sytuacji, że rząd rządzi niepodzielnie w całym państwie. Według Krzysztofa Bosaka kadencję Sejmu należy ponadto wydłużyć do pięciu lat, aby dać więcej czasu na realizację złożonych reform i ograniczyć szkodliwe zjawisko funkcjonowania polityków w warunkach permanentnej kampanii wyborczej. Według Krzysztofa Bosaka należy wprowadzić konstytucyjną i karną odpowiedzialność członków rządu i najwyższych urzędników państwowych za umyślne wprowadzenie w błąd parlamentu podczas obrad plenarnych lub obrad komisji. Dwunaste. Zakaz uchwalania budżetów z deficytem. Krzysztof Bosak chce uniknąć ciągłego zadłużania państwa, dlatego wprowadził taką tezę konstytucyjną do swojego programu. Krzysztof Bosak deklaruje się jako wolnościowiec i popiera takie postulaty jak niskie podatki, podwyżka kwoty wolnej od podatku, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców czy obniżkę V A T u na żywność. Gdyby został prezydentem, jak sam określił, zacząłby sprzątanie po tarczy antykryzysowej. Postarałby się o szukanie oszczędności. Jako przykład podał na przykład anulowanie subwencji dla T V P lub wstrzymanie składek do W H O. Napiszcie w komentarzu, czy program wyborczy Krzysztofa Bosaka Wam się podoba i czy dacie na niego głos dwudziestego ósmego czerwca.
Możecie również wpadnąć na Instagrama i zaobserwować. Również jest o tematyce politycznej, więc może Wam się spodoba. Prosiłbym też, żebyście mnie nie utożsamiali z daną partią lub kandydatem, gdyż w tle cały czas leciały spoty Krzysztofa Bosaka, a nie jest to wyznanie moich poglądów. Na moim Instagramie można w miarę wywnioskować, za jaką partią jestem, więc serdecznie zapraszam. Dziękuję za oglądanie.
A M A S.